Witamy Państwa bardzo serdecznie. To już kolejne spotkanie z Renatą Ko, która tutaj koresponduje z nami, ze studiem VTV z samego Chicago. Witaj bardzo serdecznie, Renato.
Dobry wieczór, dzień dobry, witam Państwa ponownie.
Korespondencja to może takie duże słowo. My po prostu rozmawiamy na temat bioenergoterapii, o Twoich doświadczeniach, które miałaś możliwość przeżyć w swoim życiu i one są niezwykle związane ze sprawami zarówno duchowymi, jak i tutaj z całą tą magią życia. Dzisiaj porozmawiamy na temat bioenergoterapii szamańskiej. A co to takiego jest, no to chyba musisz sama ty po prostu wyjaśnić.
Oczywiście. Tak jak myślę, że wszyscy spotykają się z różnymi tematami, czy duchowymi, czy tematami uzdrawiania. Chciałabym dzisiaj nawiązać do, ogólnie nazywam to bioenergoterapią szamańską. Tak naprawdę wszystko jest związane z miejscem, w którym się rodzimy, z naszymi poprzednimi wcieleniami i tak i nasza dusza tak jakby prowadzi nas do innego postrzegania. To znaczy bioenergoterapia szamańska to jest tak naprawdę szamanizm. Osoby, które nie wiedzą, co to jest szamanizm, będą myślały, że to są tylko ludzie, którzy wymachują jakimiś takimi wiązkami opalonych ziół, zajmują się tylko oczyszczaniem, tańczą w kółko. Tak naprawdę szamanizm to jest dokładnie to samo, co bioenergoterapia. Jest to tak samo mocno związane z bioterapią praniczną, którą ja się również zajmuję. Jest to po prostu spojrzenie kulturowe, to jest dla mnie bardzo ważne i wszystkie te doświadczenia czy nauki, czy jest to na przykład psychologia praniczna, którą się również zajmuję, to jest wszystko bardzo powiązane. Także szamanizm czy bioterapia związana z szamanizmem to jest po prostu określenie kulturowe związane z szerokością geograficzną, w której dana osoba lub dana dusza zdecydowała się urodzić i ma możliwość poznawania różnych technik ze względu na miejsce urodzenia.
Mhm. No, jak wiemy, to szamanizm wywodzi się od Indian, a jednak jest to kultura daleka od europejskiej. I więc porównanie tutaj szamanizmu z bioenergoterapią, jakie są wspólne cechy, co je łączy, te dwa nurty, a co dzieli?
Co je łączy? Może zaczniemy od sposobu postrzegania energetyki, czyli jakby całości energetycznej jako naszej duszy i ciała, który jest nieodzownie związane z energią, bo my jesteśmy jednością. Duch, czyli powiedzmy w europejskim pojęciu dusza, czy nie wiem, w pojęciu bardziej mistycznym, czy tybetańskim, to też jest jakby, jest to inkarnująca część energii lub matryca, która łączy się z ciałem. Wszędzie będzie nazwane to, do tego będą użyte różne słowa, natomiast wszystko będzie oznaczało to samo. To znaczy, czy w szamanizmie, czy w bioenergoterapii europejskiej, czyli tak naprawdę ona została stworzona na podstawie korzeni i historii, czy przodków, czy historii uzdrawiania. Natomiast do bioenergoterapii europejskiej zostały użyte inne słowa. Także ja chciałabym wyprostować pewne rzeczy i uświadomić ludziom, że nie każdy będzie mocno związany z bioenergoterapią europejską, natomiast może czuć łączność z szamanizmem, ale ponieważ nie ma pojęcia, co to dokładnie oznacza, może wprowadzić jakby w jego osobowość taki niesmak, troszeczkę taki, trochę może spowodować takie odsunięcie, ponieważ jednak wiedza czy poznanie danego tematu, na przykład u mnie na warsztatach, umożliwia zrozumienie, jaka jest różnica i tak jakby wyeliminowanie strachu, bo jednak pewne sytuacje i zachowania nasze są związane tak naprawdę z brakiem wiedzy. To jest jedno. Natomiast czy są różnice? Zawsze będą jakieś małe różnice, bo każda kultura troszeczkę inaczej to przedstawia, natomiast tak samo jak i w szamanizmie, tak samo w bioenergoterapii, czy w uzdrawianiu pranicznym, czy psychologii pranicznej, wszędzie będą pojawiały się aspekty psychologii duszy. To jest wszystko psychologia duszy i jak to wpływa później na nasze ciało fizyczne. To jest bardzo ciekawe i myślę, że wiele osób błądzi, nie zdaje sobie sprawy, bo szuka wiedzy po różnych tematach, prawda, po różnych kursach. Natomiast jeżeli ktoś by raz to ułożył, czyli ustalił jakby hierarchię i punkty, które by umożliwiłyby nam, ludziom, niezależnie czy z Polski, czy z Niemiec, czy z Francji, czy z Kanady, zrozumienie tego, człowiek mógłby się łatwiej w tych tematach poruszać.
Mhm.
Różnica, nie widzę większej różnicy.
Tak. Mhm. Słuchaj, wiesz, no ja myślę, że tutaj jednak warto byłoby przybliżyć zagadnienie, czym jest szamanizm. Bo tak jak powiedzieliśmy, wywodzi się i były jego początki prawdopodobnie, no chyba tak, u Indian.
Ameryki Północnej bodajże. Ale powiedz coś bliżej, bo no, ten temat jest ci bliski.
Szamanizm. Tak naprawdę, jeszcze raz wrócę do tego, zależy, gdzie się urodzimy. Dla mnie, ja w tym momencie mieszkam w Stanach, więc jestem bardziej związana, czy miałam możliwość, czy zostałam wystawiona jakby na poznanie tej wiedzy od strony Indian amerykańskich, czyli tych Native American Indians. Natomiast tak jak słowo Indianie, to może się kojarzyć z różnymi kulturami. Niektórzy nazywają również kulturę hinduską, to też są dla nich Indianie. Drugim, jakby kolejnym jakby odłamem czy rodzajem Indian będą Indianie z Amazonii czy z krajów z Ameryki Południowej. To też jest szamanizm. Wiadomo, jest to kultura latynoamerykańska, to będzie troszeczkę inne może podejście, natomiast każdy człowiek, który jest związany, który udziela pomocy drugiej osobie, który, tak jak ja, czy ty, mimo że jesteś redaktorem, czy prowadzisz programy, to też jest odmianą szamanizmu.
Mhm.
Szamanizm jest określony bardzo szeroko. Szamanizm to nie jest tylko osoba, która zajmuje się tańcem, śpiewem, grzechotkami, oczyszczaniami. Szamanizm to jest również osoba, szamanem również jest osoba, która śpiewa, ponieważ ona przez głos, przez intonację, przez słowa, jakie wysyła, właśnie będziemy mówić później o muzyce, jakie to jest ogromnie ważne, ona koduje osoby, które to słuchają, to znaczy, jeżeli ktoś śpiewa bardzo smutne rzeczy, to on jako szaman, czyli osoba, która rozpowszechnia dany typ muzyki, jest za to odpowiedzialna.
Mhm.
I tak samo jest na przykład z malarstwem. Jeżeli ja na przykład maluję, to każda osoba, która maluje, ja teraz bardzo poszerzę ten temat, osoby, które zajmują się malarstwem, muzyką czy pisaniem, to też są szamani. Ponieważ kiedyś były inne czasy, kiedyś pisaliśmy na płytkach, kiedyś malowano na ścianach. Teraz w obecnych czasach mamy internet, prawda? Można rzeczy znaleźć w internecie, natomiast osoba, która udziela informacji lub która prowadzi szkolenia, ona też jest rodzajem szamana. Tylko szamanem również jest na przykład osoba, która tworzy obrazy.
Mhm.
I teraz jeżeli obraz, który jest oglądany przez osoby, które powiedzmy ją lubią albo interesują się wystawami, jeżeli te obrazy mają przekaz bardzo negatywny, to znaczy wywołują negatywne emocje, to ta osoba jest odpowiedzialna za ten swój szamanizm.
Mhm.
Także szamanizm jest bardzo szeroki.
Szamanizm to chyba pewnego rodzaju też droga, nie? Droga wyboru.
Tak, dokładnie.
To nie jest religia, to od razu mówię, to nie jest religia, to jest droga. Bardzo ładnie to, bardzo to wyraziście ująłeś i absolutnie to jest właśnie to, co chciałam powiedzieć za chwilę, że szamanizm to jest droga, którą obieramy w naszym życiu lub na którą nas naprowadzają, to o czym mówiłam, na przykład <laughs> zabierają komuś pracę, żeby zajął się bardziej duchowymi rzeczami, żeby nie był tak bardzo fizyczny.
Mhm. Słuchaj, Renato, tutaj przygotowałaś trzy zdjęcia tak naprawdę.
Tak.
Najpierw zobaczymy zdjęcia, na których jesteś ty. Tak, teraz one się tutaj pokazały na ekranie. Co one przedstawiają? Bo to są rozmazane dosyć zdjęcia twojej postaci gdzieś nad morzem, plaża.
Tak. Tak. To były zdjęcia tak naprawdę zrobione na wyjeździe do Kalifornii. Była to, ponieważ ja jestem mocno związana też z wodą, jakby z oceanem. Zresztą ja jestem wodnikiem, jeżeli chodzi o znak zodiaku. O tym będziemy <laughs> mówić w godzinoskopie, który się już niedługo pojawi. Natomiast to była historia mojego spotkania, oczywiście takiego duchowego z jednym z Indian z plemienia Cherokee.
Mhm.
Ponieważ się tak zaprzyjaźniliśmy, poznaliśmy się, ponieważ teraz internet jest jakby taką drogą łatwiejszego porozumiewania się różnych pokoleń i różnych kultur. Ja, tak jak wspomniałam, nie wierzę w przypadki, także jest to wszystko związane na pewno z naszymi poprzednimi wcieleniami. Poznałam takiego Indianina, który, tak jak wspomniałam, jest z plemienia Cherokee. Oni wszyscy niestety żyją albo w rezerwatach, albo blisko rezerwatów, o tym też może wspomnimy w dwóch zdaniach. Z reguły nie są to ludzie bogaci, no niestety biedni, tak się wydarzyło, jak się wydarzyło, są rozrzuceni po całej Ameryce. I ja wtedy wymieniałam się z nim różnymi rzeczami, ponieważ dla mnie kamień ma ogromne znaczenie, odczyty z kamienia i ja mówię, słuchaj, wyślę ci takie trzy fajne zdjęcia. On mi wysłał swoje z takich plemiennych spotkań i potem ja zrobiłam jakby zdjęcie z moich zdjęć, ponieważ nie miałam innej możliwości, nie miałam w tym momencie innego fizycznego zdjęcia.
Mhm.
I wspomniałam mu o tym, że kiedyś podczas podróży tak bardzo przyciągnął moją uwagę taki wizerunek takiego Indianina z orłem. Ja po prostu to było we mnie tak głęboko, że ja potem ten obraz sama namalowałam. To jest obraz, ten obraz olejny jest u mnie w domu.
Tak, widać go właśnie teraz, tak.
I ja się z nim po prostu chciałam podzielić, bo to było 9 czy 10 lat temu i on jako, ponieważ Indianie amerykańscy, nie wszyscy, ale ja czuję bardzo energię drugiej osoby, nawet przez internet, czy przez e-mail, czy na podstawie zdjęcia. Ja wiedziałam, że ja muszę z nim na ten temat porozmawiać. Ja mówię, wyślij mi te zdjęcia.
Mhm.
Ale jak ja zrobiłam te zdjęcia, ja nie zwróciłam nawet uwagi, że na tych zdjęciach pojawiła się postać.
Tak.
I jedno z tych zdjęć, może ono jest rozmazane, ale jest taka różowa chmurka. Na drugim pojawia się już taka błękitna, taka przesłona przechodząca na wysokości, pomiędzy wysokości czakramu serca i czakramu gardła, to już wchodzę teraz w kulturę europejską, czyli na wysokości naszego gardła i serca pojawia się taka niebieska, błękitna, przepiękna niebieska smuga.
Mhm.
To różowe zdjęcie może tak bardzo nie pokazuje, znaczy to pierwsze zdjęcie pokazuje taki zarys postaci. Tak naprawdę to jest, jak ktoś bardzo blisko popatrzy i się zatrzyma, to jest taka głowa i taka postać, tak jakby siedziała z przykurczonymi nogami.
To tutaj Państwo mają drugie zdjęcie.
Natomiast,
Pierwsze jest niebieskie, no jest nie w tej kolejności.
aha, to nie szkodzi.
Pierwsze jest niebieskie, drugie jest ta postać i trzecie?
I tak, i na trzecim jest już pokazane, jak on tak jakby nachodzi na mnie, to znaczy ta postać tego Indianina, on tutaj jest malutki na zdjęciu za mną, ale on jest właśnie na tym obrazie, ma część twarzy różowej, część twarzy niebieskiej i on tak jakby zamanifestował swoją obecność. Mi się zaczęło, naprawdę ja zaczęłam się śmiać, bo ten Indianin jak dostał to zdjęcie, ja na początku nie zwróciłam na to uwagi i on mówi, czy ja to specjalnie mu teraz wysłałam, a ja mówię, że wysłałam ci zdjęcia, on mówi, to otwórz je. I ja w tym momencie je otworzyłam i mówię, zobacz, on mówi, on po prostu zamanifestował swoją obecność w podziękowaniu za to, że ty się jakby ze mną dzielisz, tym, że witasz go w swojej rzeczywistości.
Mhm.
On pokazał się na tych zdjęciach, czyli oryginalnie na tych zdjęciach jego nie było, jego tam nie ma. To są zdjęcia ze zdjęcia.
Mhm.
Bo wiadomo, ja będąc w Kalifornii, to było wcześniej, ja jeszcze wtedy nie miałam tego przewodnika na swojej drodze, a podczas wewnętrznych spotkań, czyli przez wykorzystanie moich umiejętności medium, bo Indianie też zajmują się retrospekcją, czyli wspomnieniami z poprzednich żyć i tak nawiązują i rozwiązują problemy z obecnych żyć.
Tak.
Ja później rozwinęłam ten dar i ten Indianin ma na imię Matanga lub Katanga i to jest biały orzeł. I
No właśnie, ale jeżeli mogę ci tutaj przerwać, wiesz, bo jeżeli chodzi o orzeł, orzeł nie tylko przecież w naszej kulturze Polski, ale także albo głównie właśnie u Indian, orły są bardzo, mają tu znaczenie.
tak.
Kim jest orzeł dla Indian?
Właśnie to bardzo, bardzo ważna rzecz. Właśnie nie chciałabym wszystkiego powiedzieć w tym programie, ale chciałabym, żeby Polacy się właśnie zastanowili, dlaczego mi pojawił się ten Indianin w moim życiu. Czy może jest to związane z tym, że my Polacy mamy jakieś połączenie z amerykańską kulturą, o której może nie wiemy. Ja już spotkałam parę osób z Polski, którzy byli u mnie moimi klientami i nie ukrywam, tak naprawdę wielu Polaków ma korzenie indiańskie.
Mhm.
Nawet znam w Polsce ludzi, ale to jest ich ścieżka, oni muszą to odkryć. Jeżeli mnie spytają, ja mogę ich na to naprowadzić. Natomiast znam człowieka w Polsce, który nawet wygląda jak jeden z Indian, których ja mam na zdjęciu, którzy rzeczywiście żyli w Ameryce, tutaj w Ameryce, w USA. Natomiast on ma nawet nazwisko szamańskie.
O.
I to jest to, że ja na przykład czasami będąc na sesji z daną osobą, ja potrafię na podstawie imienia, nazwiska, wibracji, ja potrafię określić poprzednie wcielenia. Także ten człowiek, ja z nim rozmawiałam, ja się go tylko spytałam, czy ty nie planujesz przyjechać do Arizony? I więcej mu nic nie powiedziałam, bo tak jak chciałabym zasugerować Państwu, nie zadaniem naszym jest opowiedzenie i przygotowanie wszystkich informacji, tylko naszym, każdej osoby indywidualnie zadaniem jest odszyfrowanie tych łamigłówek w tym życiu i odnalezienie tego, kim ja jestem naprawdę, czyli co jest dokładnie swojej drogi.
Czyli swojej drogi też, tak? Mhm. To jest dosyć trudne, bo większość z nas całe życie szuka, niektórzy w ogóle nie znajdują. Ty też indywidualnie pomagasz w takich terapiach, spotkaniach z ludźmi.
Tak, właśnie na tym polegają takie trzy sesje, które prowadzę, ponieważ od 9 lat już potrafię wejść jakby w energię osoby podczas rozmowy. Tak jak już wspomniałam Tobie, ja czuję, w których wcieleniach albo się spotkaliśmy, albo które są Ci bardzo bliskie. Natomiast jeżeli przychodzi do mnie osoba, czy to nawet nie musi być osoba fizycznie, to wystarczy, że jest to spotkanie przez Skype'a lub przez internet, nawet czasami przez telefon. Dana osoba zadaje mi charakterystyczne pytania i u mnie na stronie jest taki, w załączniku, w sesjach, jest taka sesja, która nazywa się Odczyty z kamienia. To też jest bardzo mocno związane z szamanizmem.
Mhm.
Dlaczego? Ponieważ oni na podstawie kształtów lub na podstawie kamieni, ja też przez taki trening przechodziłam w Arizonie. To nie znaczy, że jak ktoś skończy taki trening, to od razu zostaje mistrzem i wszystko wie. To jest proces. To wymaga bardzo dużych ćwiczeń i dużej ilości jakby osób, które będą w to zaangażowane, żeby umożliwiło to danej osobie poznanie różnych punktów widzenia. Poza tym dochodzi do tego znajomość innych języków, znajomość innych określeń, wiedza ogólna na temat uzdrawiania, ponieważ w momencie łączenia się z jakąś rzeczywistością, czy kamienia, czy tak jak u mnie na sesji odczytu z płytek kamiennych, na których klient znajduje sobie płytki, zamawia sobie do nich pytanie i ja te płytki tak jakby wchodzę w rzeczywistość tej płytki. To jest na przykład płytka ceramiczna, która może pokazywać jakieś żyły lub jakąś rzeczywistość, która, no komuś się ta płytka spodobała, ale ma do niej konkretne pytanie i ja wtedy wchodzę jakby w ziarna tej płytki, czyli ja po prostu widzę pewne kształty, obrazy i wtedy mówię tej osobie i tak naprawdę czasami one mogą mi nic nie mówić, ale ponieważ ja jestem połączona z polem tej osoby, jest mi łatwiej naprowadzić tą osobę, jaka jest w tej przestrzeni kamiennej zawarta odpowiedź.
Mhm. Mhm. Czy to można byłoby powiedzieć, że to takie współczesne czytanie, tak jak to nazwałaś, czytanie z kamienia?
Chyba tak, ponieważ to jest mój autorski program, mnie tego osobiście nikt nie nauczył, ale to dla mnie zaczęło, że tak powiem, oddziaływać i to miało dla mnie znaczenie. Jednym z przykładów może będzie, kiedy poznałam kobietę, kiedyś pracowałam w takiej dużej firmie, po polsku to jest firma kamieniarska. Miałam styczność z olbrzymimi jakby płachtami kamienia, i czy to był marmur, czy to były granity, czy to były slate, to są takie kamienie, bardzo naturalne takie formy, które są używane na przykład do podłogi. I zaczęli mnie pytać klienci o różne pytania. To tak jakbym ja podświadomie przyciągała ludzi z jakimiś problemami czy z nierozwiązanymi sytuacjami. I ja im wtedy mówiłam, co mają znaleźć, oni mi robili zdjęcia i oni mi te zdjęcia przysyłali. Ja na tych zdjęciach znajdowałam odpowiedzi i czasami się po prostu uśmiechały dwie strony, czyli ja i ta osoba pytająca, bo ona mówi, kurczę, to po prostu opisałaś mi, jaka jest sytuacja z moim bratem, albo opisałaś mi sytuację tego mężczyzny, nad którym się zastanawiałam. Na przykład na zdjęciu pojawiał mi się, to nie to, że on mi się pojawiał. Ja uważam, że ta osoba podświadomie wybierając dany element kamienny, czy na przykład jakąś płytkę, można ją mieć w kuchni, w łazience czasami, ktoś ją lubi, ale tam nic specjalnie w tym nie widzi.
Mhm.
Jeżeli ta osoba przyśle mi tą płytkę i zada mi pytanie, bo ta osoba jest z tą konkretną jakby przestrzenią kamienną związana dokładnie, i ja na tym widzę.
Utożsamia się. Tak.
I ja mówię rzeczy i ja mówię, słuchaj, czasami możesz znaleźć odpowiedź na podstawie moich obrazów, krótkich określeń dopiero po tygodniu albo na przykład na drugi dzień. I ta osoba może mi przysłać na przykład 10 takich płytek i będzie 10 pytań. Tak wygląda sesja. Naprawdę jednym z takich ciekawszych może z takich odczytów miałam kobietę, która mieszka w Ameryce Południowej, ponieważ ja mam czasami klientów nie tylko z Polski. Przysłała mi, widziałam, że była strasznie zdesperowana, była bardzo smutna. I ona mówi, słuchaj, no nie idzie mi w życiu, mam taki problem, nie wiem jak rozwijać się duchowo. A ja widziałam w płytce taką małą dziewczynkę, która była otoczona czarnymi takimi jakby takimi krzakami. I ja mówię, powiedz mi, co się dzieje w twoim życiu, bo to jest coś z twojego dzieciństwa. A ona mówi, a skąd wiesz? Ja mówię, ja tego nie wiem, ja to widzę, ja na razie chcę się z tobą podzielić. I ja mam wrażenie, i tam były wokół tej postaci na tym, to był w ogóle bardzo malutki kawałek kamienia. Ona mówi, że nie miała czasu pójść do sklepu, żeby poszukać, ale mówi, no ten, zobacz na tym. I tam pojawiły mi się takie postacie, tak jakby ją okrążały. Ja mówię, że ty jesteś bardzo osaczoną osobą w rodzinie i nie masz, tak jakby chowasz się przed swoją własną rzeczywistością, bo jest bardzo dużo osób, które energetycznie cię osacza. I ona mówi, i co tam jeszcze widzisz? Ja mówię, że widzę taką męską postać i taką starszą kobietę. I to się zgodziło. Ona powiedziała, że to jest jej matka i jeden z jej braci. Ja miałam dreszcze, ale ponieważ już się przyzwyczaiłam do takich sytuacji, że jednak to się w jakimś stopniu sprawdza.
Pomogłam jej jeszcze wtedy w paru odczytach i jedną na przykład z takich ciekawszych rzeczy było to, że ona chciała bardzo nauczyć się jasnowidzenia. Ja mówię, że nie wydaje mi się, że możesz się tego nauczyć, ale może ci to udać się w tym życiu lub dopiero za parę lat, bo widziałam, że jest tam u niej jeszcze droga, którą ona musi przyjść jakby wyciszenia wewnętrznego i odizolowania się od tej drastycznej rzeczywistości rodzinnej, aby odnaleźć samą siebie.
No, przepraszam, właściwie czym jest jasnowidzenie i czy ono jest nam wszystkim potrzebne tutaj do życia?
Moim zdaniem jest bardzo przydatne. Jest bardzo przydatne, ponieważ jeżeli człowiek rozwinie w sobie ten dar, są różne techniki. Ja myślę, że tak czuję, że to widzenie w kamieniu jest powiązane jakby z widzeniem wewnętrznym, które przekłada się na widzenie zewnętrzne, bo ja wspieram jedno z drugim. Jeżeli ktoś tego daru nie ma, ja na przykład naprowadzam te osoby, które znam, żeby próbowały odczuwać, bo tak naprawdę cała sfera terapii, czy tej bioterapii, czy szamanizmu, tak naprawdę każdy z nas ma dary. Ja chcę o tym mówić, że tak samo jak ty masz dary, tak samo pewnie każda osoba, która nas teraz słucha, czy ludzie, których poznałam, powiedzmy mieszkają w Kanadzie, którzy wyjechali i nie potrafią sobie z czymś poradzić albo chcą cały czas rozwijać swoje umiejętności, my wszyscy mamy dary.
Mhm.
Tylko jest kwestia, czy trafimy na właściwą osobę, która nas na tą ścieżkę naprowadzi, żebyśmy mogli to rozwijać. Tylko niestety muszę powiedzieć jedną smutną rzecz, tego się nie da osiągnąć w ciągu tygodnia.
Mhm.
U mnie to są lata rozwoju. Już wspomniałam o tym, to jest bardzo dużo takiej introwertycznej pracy, to znaczy analizy, spojrzenia na siebie jakby wyjście z siebie i spojrzenie na siebie z zewnątrz. Tak samo odczyty. Jest 5 zmysłów, to już o tym mówiłam, nie wiem, czy będziemy na ten temat mówić później, ale możemy odczuwać energię na ciele, możemy odczuwać ją po zapachu, możemy odczuwać ją na zasadzie, tak jak ja, widzenia obrazów, lub to są krótkie, to są takie migawki, które do nas przychodzą.
Mhm.
One u mnie się zaczęły powiedzmy w wieku 18 lat, ja jeszcze wtedy sobie nie zdawałam sprawy. Pierwszym takim był bardzo nietypowy, znowu wspomnę, byłam kiedyś na pielgrzymce, szliśmy przez las i nagle zobaczyłam taki czarny monitor i takie kreski, ale nie zwróciłam na to uwagi, no bo no, wiadomo, było zajęcie, tam była muzyka, byli ludzie. Usiadłam wtedy pod lasem i znowu zobaczyłam monitor, taki czarny ekran i tam było dużo takich bardzo kolorowych kresek. Co się okazało, to było widzenie z przyszłości tego, co wykonywałam pracując W architekturze, na komputerze, ponieważ jeden z programów, żeby stworzyć rysunek, wymagał tworzenia tych linii, a te linie to były tak jakby kalki, na których rysowały się poszczególne jakby kondygnacje czy elementy w architekturze.
Mhm. Słuchaj, wiesz, bo o tym, co tam powiedziałaś w rozmowie, będziemy kontynuować w kolejnym odcinku. Ja tutaj chciałbym jeszcze już na zakończenie, abyś przybliżyła nam znaczenie kolorów. Tam, gdzie pojawiały się zdjęcia, pojawiły się też błękitny, różowy kolor. Jakie one mają znaczenie tutaj? Dla ciebie samej?
Dla mnie różowy kolor, to żeby wszyscy wiedzieli, jest określany w każdej kulturze kolorem opiekuńczym, takim matczynym. To jest kolor przewodnictwa i opieki. Natomiast kolor niebieski jest definitywnie związany z tym, co my teraz robimy, czyli z przekazem ustnym, czyli i znowu wrócę do tego godzinoskopu, który się później pojawi, to jest dom komunikacji.
Mhm.
Czyli przez prowadzenie, czy przez otoczenie danego przewodnika, i chcę o tym powiedzieć, że każdy z nas ma przewodnika, o tym uczę na moich warsztatach i każdy może tego przewodnika do siebie przyciągnąć lub go poprosić o pomoc, to jest bardzo ważne. Oni się manifestują w różny sposób, czy przez dotyk, czy uświadamiają nam jakby energetycznie, że są wokół. To kolor, te dwa kolory, które są akurat na tych moich zdjęciach, to różowy jest, tak jak wspomniałam, jest to kolor opieki, czasami bardzo matczyny jakby kolor, natomiast ten niebieski jest związany z czakramem mowy, czyli z domem komunikacji, czyli to, co my teraz robimy, czyli ten przewodnik tak jakby... To jest właśnie to, o czym mówię. Oni nie powiedzą, my musimy się pewnych rzeczy domyślić, czyli sami musimy odkryć tą naszą drogę, co ma się pojawić albo za czym mamy podążać, czyli zrozumienie i komunikacja.
Mhm.
To jest na mojej drodze.
Jasne. No, jak widać, wszystko to <laughs> ma jakieś znaczenie. Proszę podaj swój kontakt do siebie, stronę internetową, bo myślę, że tutaj wszyscy ci, którzy by chcieli zgłębiać ten temat, no to na pewno zaglądną, posłuchają muzyki chociażby, o której będziemy też mówić w kolejnych programach.
Oczywiście, najłatwiej jest się ze mną skontaktować, wchodząc na stronę rekomed.com i jest bardzo prosty e-mail, czyli skrzynka pocztowa, również rekomed USA. Myślę, że zamieścimy to pod spodem, pod linkiem i na tej stronie można znaleźć wszystkie informacje, jakie są potrzebne, żeby umówić się ze mną, czy żebym mogła odpowiedzieć na jakieś pytania.
Mhm. No okej. Renato, bardzo Ci dzisiaj dziękuję. Ja Państwa wszystkich zachęcam do pisania komentarzy, a w komentarzach zadawania pytań, które będziemy mogli tutaj na antenie zadać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci jeszcze raz.
Dziękuję serdecznie i pozdrawiam wszystkich w Polsce i wszystkich na wygnaniu na całym świecie. Pozdrawiam serdecznie.